Dzień dobry. Witam w kolejnym filmie poświęconym nowemu roku numerologicznemu, który zacznie się 3 września 2024. Ten rok będzie w wibracji dziewiątki i omawiałam to na poprzednim filmie, do którego serdecznie Was zapraszam i odsyłam. A dzisiaj będziemy omawiać pierwszy rok numerologiczny, pierwszy rok osobisty. W tym roku tak się składa, że ta cyfra pokrywa się z Waszą numerologią, z drogą życia, czyli jeżeli jesteś jedynką numerologiczną, to będzie to Twój pierwszy rok. Tak akurat w tym roku jest. Więc zapraszam wszystkie jedynki numerologiczne do posłuchania tego, jak ten rok najlepiej wykorzystać i o co w tym wszystkim chodzi. Można powiedzieć, że co 9 lat wracamy do punktu wyjścia. Co 9 lat zajmujemy się tym samym aspektem w naszym życiu, ale pamiętajmy, że ten cykl nie jest na tym samym poziomie, ponieważ my się zmieniamy, nasze doświadczenia życiowe, nasz poziom świadomości się zmienia, więc na ten sam aspekt możemy patrzeć inaczej. To dobrym tutaj takim zobrazowaniem jest wyobrażenie sobie, że patrzysz na ogród za oknem i patrzysz na niego z piwnicznego okna, potem z parteru, potem z pierwszego piętra i tak dalej, i tak dalej, aż do dziewiątego, aż wychodzisz na dach i wtedy widzisz nie tylko ten ogród, ale i całą okolicę. A na początku widziałeś jednego kwiatka, tak, z tego piwnicznego okienka i jednego kwiatuszka postrzegałeś i myślałeś, że to jest wszystko. Więc tak samo jest z tą powtarzalnością tego cyklu. Głównym hasłem i takim zdaniem na ten rok będzie ja jestem. Ja jestem. Kim jesteś? Kim się czujesz? Kim jesteś dla siebie? Jak się pokazujesz światu? Jakie masz zalety? Jakie masz narzędzia? Jakie wykorzystujesz? To jest taki zdrowo rozumiany egoizm. Uwaga w tym roku powinna być absolutnie zwrócona na ciebie.
Często przenosimy tą uwagę na zewnątrz, na innych, na świat, na pracę, natomiast o sobie zapominamy. A jedynka urodziła się już w samym założeniu po to, żeby ukształtować przede wszystkim siebie. Dlaczego tak? Dlatego, że jeżeli jesteśmy w pełni świadomi swojej osoby, swoich talentów, swoich możliwości i tego, co z nimi robimy, to tym pełniej możemy właśnie dawać siebie innym i światu. I być w tym wszystkim, w tej całości taką bardzo cenną jednostką, cennym elementem. I jeżeli będziemy szczęśliwi, to i inni będą z nami szczęśliwi. Jeżeli będziemy umieli tworzyć, zarabiać pieniądze, też będziemy mogli się nimi dzielić i ewentualnie w jakiś sposób tymi pieniędzmi wspomagać świat, czy stwarzać coś pięknego. Jeżeli będziemy mądrzy, to też możemy wtedy posunąć ten świat. Wszystko zaczyna się od nas. Jeżeli będziemy umieli siebie kochać, będziemy umieli kochać innych i będziemy stwarzać też z miłością. Więc tak ważne jest, żeby być tym magiem dobrym, tym magiem białej magii, tym, który tak czaruje i tak tworzy, że świat wokół niego jest coraz lepszy, coraz piękniejszy, coraz mądrzejszy. Czyli stwarzamy taką markę osobistą w tym roku, tak? Poprzez zrozumienie tego, kim jesteśmy, co posiadamy, co możemy, co umiemy, możemy sobie stworzyć tą markę osobistą, którą będziemy dumnie, która będzie nas też reprezentować i będziemy z tego dumni, będziemy się tym chwalić. Teraz popatrzmy sobie, jakie to narzędzia dostajemy my jako ludzie, którzy tutaj schodzą, szczególnie właśnie w aspekcie tych jedynek numerologicznych, bo one właśnie mają sobie zdać sprawę z tego, że są w pełni wyposażone w narzędzia do tego, żeby robić wszystko, co chcą i żeby to ich życie było naprawdę piękne i bogate. Jedynki w małych arkanach to asy i tak po kolei szybciutko je omówmy. As pentakli albo as dukatów, as monet inaczej nazywany. To jest narzędzie, które dostaliśmy, aby móc tworzyć, aby móc pracować z materią, bo wzeszliśmy na plan materii. I teraz, żeby w tej materii umieć się poruszać i z niej coś tworzyć, bo wszystko, co stwarzamy, stwarzamy na tym świecie właśnie z materii, dostaliśmy taką umiejętność. To jest jedno z narzędzi, które leży tutaj na stole u maga. Drugim narzędziem jest nasz as pucharów, kielichów i on mówi o miłości, o tym, że jesteśmy istotami, które umieją kochać, dawać miłość i poprzez miłość stwarzać. As buław to jest nasza energia życiowa, to jest siła kreacji. Masz do tego siłę, masz do tego energię i to jest też jedno z Twoich narzędzi. Abyś się nie czuł zmęczony, aby to Twoje tworzenie było bezgraniczne w zasadzie. Nie ma takich braku możliwości. Nie ma. Po prostu możliwości są, istnieją i as mieczy to jest narzędzie naszego umysłu, naszego intelektu, który nas w tym wszystkim powoduje, że umiemy się uczyć, umiemy korzystać z wiedzy innych i ze swojej, żebyśmy to wszystko razem spieli. Ok, to dotyczy jakby nas jako jedynek, czyli musimy rozebrać siebie na czynniki pierwsze, zobaczyć, jakie mamy narzędzia. Ale co ten dziewiątkowy rok? Dlaczego na tle dziewiątki my to mamy robić? Odsyła nas ta dziewiątka do naszej podświadomości, czyli Ja bym powiedziała tak, poszukaj w swoich dotychczasowych doświadczeniach życiowych, poszukaj tego talentu, który jest ci najbliższy, tego talentu, z którym chcesz pracować dalej na ten cykl, może na te 9 lat. Jeżeli na przykład poczujesz, że danej rzeczy nie robisz, bo blokuje cię coś, to zobacz co. Czyli takie głębokie sięgnięcie do siebie, do swojej podświadomości, do swoich wzorców. A może czegoś nie robisz, bo w rodzinie komuś się to nie udało, albo masz zły przykład, ale chciałbyś, to cię gdzieś tam w tobie gra, to czuję, że to jest to, no ale tamtym nie wyszło, więc ja jakby przyjmuję to za swoje, przyjmuję to za prawdę, a tego właśnie nie powinniśmy robić. Nie powinniśmy jakby przekalkowywać cudzych żyć, bo tamte życia wydarzały się w innych warunkach, to byli jednak inni ludzie, oni mieli przerobić inne rzeczy w życiu.